Bajki dla dzieci. Florka i Melek, magiczna konewka. Pewnego wiosennego poranka Florka i Melek odwiedzili z babcią jej ogródek za domem. Słońce świeciło wysoko. Babcia kucała właśnie przy grządkach i coś starannie sadziła. Co to będzie, babciu? Zapytała Florka, zaglądając przez ramię. Pomidorki i groszek, odpowiedziała babcia. Ale dziś pokażę wam coś specjalnego. Babcia podeszła do drewnianej szopy i wyjęła spod sterty starych koców niezwykłą konewkę. Była cała zielona, ozdobiona lśniącymi liśćmi, a jej dzióbek miał kształt ptasiego dzioba. To konewka? Spytał Melek, marszcząc czoło. Tak, ale nie byle jaka. To magiczna konewka, która działa tylko w specjalnej ziemi. Mam tutaj odrobinę tej ziemi, dostałam ją dawno temu. A co robi ta ziemia? Dopytywała Florka z błyszczącymi oczami. Sprawia, że wszystko rośnie szybciej niż zwykle, uśmiechnęła się babcia tajemniczo. Ale tylko, jeśli podleje się ją właśnie tą konewką. Babcia wsypała garść ciemnej, miękkiej ziemi do dużej donicy. Następnie podała dzieciom nasionka, jedno słonecznika i jedno marchewki. Florka i Melek posadzili je ostrożnie, a potem babcia podała im magiczną konewkę. Teraz podlejcie z miłością, powiedziała. Dzieci spojrzały na siebie, uśmiechnęły się i delikatnie podlały ziemię. Na początku nic się nie działo. Ale po chwili z ziemi wystrzeliły zielone łodyżki, które rosły i rosły, aż z małego kiełka zrobił się wysoki słonecznik z wielkim, uśmiechniętym kwiatem. Dzień dobry, powiedział słonecznik z uśmiechem. Ale piękna pogoda na rośnięcie. Obok z ziemi wystawała już pomarańczowa główka marchewki, która cicho zachichotała. Ale łaskocze, kiedy się tak rośnie w sekundę? Florka i Melek klasnęli z radości. Babciu, to niesamowite! Wołał Melek. Czy możemy jeszcze coś posadzić? Babcia uśmiechnęła się ciepło. Możecie, ale pamiętajcie, magiczna konewka działa tylko wtedy, gdy podlewacie z sercem, nie dla zabawy. Dzieci zrozumiały i posadziły jeszcze jedną fasolkę i kwiatek dla mamy. Wszystko rosło błyskawicznie, a roślinki nawet do nich przemawiały, opowiadając żarty albo po prostu chwaląc się swoimi liśćmi. To najwspanialszy ogród na świecie, powiedziała Florka. Wieczorem, kiedy wrócili do domu, Florka zapytała. Babciu, a czy jak podleję zwykłą konewką, to też wyrosną? Wyrosną, odparła babcia, ale trochę wolniej.
I nie będą mówiły. Ale nawet wtedy warto czekać, bo każda roślinka jest cudem, magiczna czy nie. Morał: nie wszystko musi dziać się od razu. Czasem magia to cierpliwość i troska, a kiedy podlewamy coś z miłością, zawsze wyrośnie coś pięknego. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.